Witam wszystkim! Dzisiaj zagramy Sąsiedzi z Piekła Rodem. Drugi sezon. Będziemy losowanie. Nie. Nie będziemy losować. Trzeba potrafić słoneczny poranek. Dobra. Zagramy słoneczny poranek. Jaki piękny dzień, aż się prosi o chwilę leniwa. Na świeżym powietrzu. Sąd myje zęby i syn prezes rozkłada talerza na balkonie. W taki upał jego ukochanego roślinkę trzeba się polewać. To zaś daje wodę mu wiele okazji, by doprowadzić sąsiada do szału. Robosin osinek. Przedstawnie ja jestem. W odcinku Słoneczny poranek. Dobra, idziemy. Komota weźmiemy. Tutaj mamy szotka do butu. Kosz na śmieci, banan. Tutaj mamy miód. Przychodzimy. Tutaj mamy klucz, apeczki. Weźmiemy ziemia. Otwarty parasol, lepiej zamykamy. No właśnie, zamykamy parasol. Bo dalej ja. Tutaj mamy ziemia. Przychodzimy. Szybko. Tutaj mamy pileski. Owożymy apeczka. Dobra. Szotka do butu zamienimy szotka do zębów. A tu da się? Da się! Dobra.
Dobra, wyszło. To. Zamiłem kawa. Szybko. <laughs> O. Chowaj łóżko z podszutkiem. <laughs> Czekamy. Idzie, idzie, idzie się to balkonie, taki upał. <laughs> Pszczoła atakuje. <laughs> Oddychaj. <laughs> Na kopisze. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Do zobaczenia na tym odcinku. Napisz mi komentarz, podobało mi się film ze świety filmu gier, na różne gier i oraz łapy górę i subskrybuj. Do zobaczenia. Pa. Dziękujemy za obejrzenie mojego filmu.
Do zobaczenia następnym odcinek.